Halo, witam. Sims 4 dzisiaj, czy tam był flat? Nieważne. Generalnie kilka ogłoszeń na początku, bo doszłam do wniosku, że może fajnie byłoby pogadać. Generalnie patrzyłam na... O, okej, dobra, zatrzymam może czas, bo... Generalnie chciałabym zacząć od tego, że patrzyłam na poprzednie nagranie, które było w sumie takim moim pierwszym legitnym nagraniem, z którego będę korzystać i w ogóle. I doszłam do wniosku, że dźwięk jest tragiczny. W sensie <laughs> echo jest tak potworne. Ja wiem, że to mogę mówić, że to nie do końca moja wina, bo pokój jest nie do końca urządzony, bo w sumie tak, jest nie do końca urządzony, jest w większości pusty ten pokój, a to jest salon, więc nie wiem, czy aktualnie lepiej nas słychać, znaczy mnie. Harper to chyba generalnie... Jezu, jaka słodka buzia. Myślę, że będzie mnie lepiej słychać. Powiesiłam dookoła mnie koc <laughs> na wieszaku na ubrania, żeby jakkolwiek w ogóle zrobić przestrzeń taką sensowniejszą, żeby może to echo zminimalizować. No i przestawiłam trochę mikrofon. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Cały czas testuję, jeżeli chodzi o jakość dźwięku. To, co było jeszcze w poprzednim odcinku, co zauważyłam, to to, że był przeokropnie chaotyczny. No po prostu jakby <laughs> nie wiem, nie miał głównego motywu, nie miał niczego, jakby zrobiliśmy wszystko i nic, więc doszłam do wniosku, że tym razem jakby spróbujemy ustalić sobie cel, który chcemy robić w tym odcinku i zobaczymy, co też z tego wyjdzie. No i kolejna rzecz, która jest też ważna, to to, że jestem dzbanem i mamy namiot. <laughs> Także nasza simka trochę tutaj, że tak powiem, lekko umiera, jeżeli chodzi o samopoczucie, także ja bym się przejechała po prostu, nie wiem, na jakąś siłownię czy coś, żeby ona wzięła prysznic, skorzystała. No jakby spróbujemy zadbać o tego sima. Czy to jest łazienka? Ale ja się wkopię, jak się okaże, że to nie łazienka. Ale to by było dziwne. Nie, no jest łazienka. No dobra, mordo, chodź. To będzie możliwość zjedzenia czegoś. No najwyżej wrócimy po prostu na to śmietnikowo górne i rozłożymy namiot, prześpimy się i będziemy szukać jedzenia, ale nie wiem, co z tego wyjdzie. Fajnie byłoby się też trochę naszym shopem zająć, bo biedna Pepper <laughs> siedzi sama cały czas. Leniuchuj. Właśnie, nie wiem, czy wspominałam, ale mam takie mody właśnie jak Control Pets na wszelki wypadek, no bo lubię sprawdzać mimo wszystko wiek tych zwierzaków. Uła. Lubię sprawdzać właśnie wiek tych zwierzaków, żeby potem nie być zaskoczonym, jak one się starzeją i w ogóle. Mam MC Command Center oczywiście. Mam takie mody jak Slice of Life. No i przy okazji jeszcze z takich... Jezu, Pepper! Przestań drapać. Nie, nie, nie. Zapomniałam, co miałam mówić. No ale... <laughs> Nie wolno. Nie. Nie. Dobra, zobaczmy, jakie pióra dostaliśmy. Bo chyba podobno z tego się pióra dostaje. Uuu. Fajne. A to sobie zachowamy. Może kiedyś powiesimy jako ozdoba, bo nie mamy za bardzo nic lepszego. No nie, <laughs> Pepper!
Dzbanie! Już wiemy, że plan na dzisiejszy odcinek to jest masowe kopanie w śmieciach. Po prostu. Może ewentualnie jak się uda, to spróbujemy się zaprzyjaźnić z Noxem trochę bardziej, może spróbujemy go odwiedzić. Nie mam pojęcia. Na ten moment spróbujmy coś zrobić z tym mieszkaniem i spróbujmy zająć się naszym zwierzakiem, bo... Ajaj. Ogólnie, stawiając ten krzak, miałam na myśli bardziej to, że ona będzie miała gdzie korzystać na łonie natury, że tak to nazwę. I nie brałam pod uwagę tego, że ten szop może chodzić i szukać tam rzeczy. Ale w sumie fajnie się dowiedzieć o tym. No, także jest to ciekawe... Nie, nie idziesz do szkoły. Jest to ciekawe, że te paki mimo wszystko się jakoś tam przenikają. Myślałam, że w ogóle to nie ma nic wspólnego jedno z drugim. Ale fajnie wiedzieć. Dobra, mordo. Spróbuj to naprawić, jak wstaniesz. Zapewne się nie uda, ale chciałabym podjąć próbę. W sensie fajnie byłoby się nauczyć majsterkowania chociaż trochę. Bo to się przyda później. Nie, nie idziesz do szkoły. Ty nie chodzisz do szkoły, ty to walisz całkowicie. Ale naprawiliśmy to. Odzyskaj części, szpera i nie wiem. Bo tam w sumie gdzie idziemy, to jest ta maszyna do recyklingu, więc będzie dało się podać recyklingowi te rzeczy, jakieś rzeczy właśnie z tego ogarnąć, jakieś części. Także to może być fajna opcja. No i dobra, spadamy stąd. No, dokładnie o tę maszynę mi chodzi. Uuu, śmieci. No, nie można ich ruszyć. No, ale będzie masowe chodzenie po... O, właśnie, nurkuj po jedzenie, to jest ważne. No tak. <laughs> Naprawdę? <laughs> O nie, jak patrzy z zazdrością. O nie. Cześć Tina, z nią też chciałam się zaprzyjaźnić w sumie. O, spróbuj pocieszyć, co się stało. No ale pogadajmy z nią. Właśnie chciałabym mimo wszystko, żeby one też się zaprzyjaźniły. Chciałabym, żeby ona się przyjaźniła z Noxem i z Tiną, bo Nox jest jakby bardzo podobny do niej, jeżeli chodzi o jakieś priorytety, o jakieś właśnie takie podobne zainteresowania, więc mimo wszystko by wyglądał na fajnego przyjaciela, a Tina też, z tego co rozumiem, lubi wytwarzać rzeczy, bo skoro jest, no nie wiem, mistrzynią wytwarzania, to musi wytwarzać rzeczy. Jej! Także no mimo wszystko no, poleciła nam wcześniej tam chyba biurko i w ogóle. Dobra, ale idziemy dalej nurkować po rzeczy.
Moisa?
Jak to? O nie!
Vinva.
Dobra, spadamy, idziemy gdzie indziej. Więcej śmietników. <laughs> Tina widzę. <laughs> Podobna filozofia widzę. No dawaj. Nie masz co jeść, mordo. No nie, <laughs> jak to puste. Te śmietniki się do niczego nie nadają. Dobra, doszłam do wniosku, że warto odwiedzić Noxa, żeby ponarzekać na temat tego, że w tych śmietnikach nie ma nic sensownego. O, narzekaj na rodziców, bo ich nie masz. Rozmawiaj o zainteresowaniach, to widzę, że jedna z mam Noxa coś gotuje, więc to może nie być najgorszy pomysł, żeby faktycznie się tutaj zakręcić. Możemy dojść do wniosku, że Nox w jakiś sposób lubi to, że ma wreszcie jakąś sąsiadkę, która, no nie wiem, pochwala podobny styl życia i...
Jakąś partię. I zaprosił ją sobie na obiad. Nie lubi hip-hopu, dobrze, jestem to w stanie zrozumieć. W ogóle fajny jest ten domek, w sensie on jest tak kolorowo, roślinno, nie wiem. Podoba mi się, po prostu mi się podoba, jest ciekawy. Kim jesteś? Nie mam pojęcia, kim jesteś. Ale masz ciekawy strój. Dobra, chodź coś zjeść, Harper. Spróbujmy, nie wiem, gdzie są drzwi wejściowe? Gdzie może tu są drzwi wejściowe? Które to są drzwi wejściowe według tej gry? Halo? Aha! Okej, okej. Może się nie obrażą, jak... Może z łazienki Noxa skorzystam w takim razie. Blossom, jakby nikt ci nie kazał patrzeć, jak chcę korzystać z prysznica. Okej, ono się resetuje, widzę. Dobra, trudno. Skoro ci się nie podoba, jak korzystam z łazienki twojego syna, skorzystam z twojej. Moim marzeniem na ten odcinek jest zgromadzić jeszcze więcej sensownych rzeczy po prostu, żeby jakoś funkcjonować tutaj. Ale jak tak dalej pójdzie, to nie wiem, czy to wyjdzie. Ty mały ciulu! Obudziłeś mnie. No! Ojeju! Jednak nie jesteś ciulem. Jestem ciekawa, czy damy radę coś stworzyć ciekawego, ale tak... Jest to biurko z fabrykatora, tylko no... Czy jest nam potrzebne w tym konkretnym momencie? Chyba nie. Pepper. Znowu. Widzę, że Harper chce coś robić z tym śmietnikiem, więc może spróbujemy jakieś rzeczy właśnie typu przegreguj na kompost. Nie mówiłam, żebyś wstawała. No dobra.
Githara.
Przestań dzwonić do ludzi, których nie znasz. Dobra, po prostu zacznijmy robić jakieś rzeczy typu nurkować po okazji. Okej, widzę, że opcje nam się skończyły, no ale w porządku. Pogadajmy sobie z Tiną trochę. Wyraź uznanie, no nie wiem, zrób jakieś rzeczy, może... Nie wiem.
Way bow.
<laughs> No na pewno nie to! Jezu, jest już 7:00?
Waka Bala
Okej. Ja no liczę, że może uda nam się jakąś lodówkę znaleźć, czy coś. Dobra, skoro mamy chwilę, to może sprawdźmy w sumie, jakie ciekawe rzeczy udało nam się znaleźć. Okej, mamy wreszcie jakiś obraz, jakoś coś, co jest dekoracją, aczkolwiek... Czy mi się to podoba? Chyba nie podoba mi się to za bardzo. Mamy krzesło, ale wiem, że trzeba by je naprawić. Wiem, że jest w karierze właśnie coś, co pozwala, jakiś taki odkurzacz, w którejś z karier jest, który pozwala to oczyszczać z tego typu takich, nie wiem, spalenizn. No ale Harper też jakby nie zamierzam, żeby aktualnie chodziła do jakiejś kariery. Ten stolik też widzę, że jest zepsuty. Uuu, drogie. Okej, możemy postawić weterynarza naszemu szopowi smutnemu. No to może zaraz, bo fajnie byłoby. Chwila, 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 chwila. Włącz. Co to jest? Sterta wyrzuconego jedzenia. Matko. Tu masz śmieci w wyposażeniu. Dobra.
Stwórzmy sobie biurko. No tak, bo ja mam barwniki jakieś. Dobra, stwórzmy czerwone. Jakby nas to interesowało, lol. Co? Czemu? Czy ty już stworzyłaś to biurko? Jesteś cała w farbie, no domyślam się, że nie. Dobrze, stwórzmy biurko jeszcze raz. Dawaj, Harper. Nie może być tak źle. Jezu, przestań tego słuchać, bo marnujesz nasze tutaj... Nasz staw marnujesz. Nasz staw. Aha, rozumiem, że nie możesz stworzyć biurka, bo się czujesz beznadziejnie. Okej. Powiem wam, że jest to trochę denerwujące, jak człowiek chce coś zrobić z tego fabrykatora i nawet nie może, bo nie stać nas na żadne rzeczy, które są do domu, bo ona się o nie, źle się czuję, ciągle źle się czuję, o nie, jak ja się źle czuję. No i tyle było naszego fabrykatora. Czy ja chcę pójść zrobić sobie jedzenie na grillu? Czy ja chcę może poczekać, aż ludzie sami zrobią? Tu jest telewizor, no tak. To jest spoko opcja, żeby tu zostać. Może ktoś coś ugotuje sam w międzyczasie. Dobra, nikt chyba nie zamierza gotować, więc mimo wszystko zjedzmy te hot dogi. Czy ty naprawdę rowerem tam podjedziesz? No nie mów. <laughs> Okej, that was something. No ja wiem, mordo, ale... Zastanawiam się, czy jeżeli sobie stąd pójdziemy, czy ten rower nie zniknie, więc... Pff. Czy jeżeli teraz wrócę do domu, czy rower pojedzie z nami? Powinien. No nie! Nie ma roweru. Ale skam! No, trzeba będzie Pepper zabrać znowu do weterynarza, bo... Ten szop jest straszny. W sensie dałam mu cechę łowca, bo liczyłam na to, że właśnie poznajduję jakieś fajne piórka, czy coś tego typu, ale nie przewidziałam takiego rozwoju wypadków. Co pan tu robi? Dzień dobry. Czy ty jesteś szurem? No, I guess. No. Pan się ruszył, widzę. Dlaczego on mi sprząta rzeczy w domu? Czy nie, żebym narzekała, ale... That was quite something. Pepper! O! Ojojoj! Niunia! Niunia przynosi piórka, a pan dalej się myje w deszczu. Czy to wymaga komentarza? Fajnie, że kosztowało mnie to 0 simoleonów za to, że gość przyszedł i umył się w deszczu, ale w porządku. <laughs> Okej, ja też. Mamy powtórki, więc jakieś powtórki może... Co to jest? O, wow! Ale super! Dobra, na razie sobie zostawię. Coś drogie są te pióra. Ale na razie zostawię.
Okej, widzę, że ludziom się podoba bieganie dookoła mojego kontenera. W ogóle właśnie, ja też nie mówiłam tego, ale trochę zmniejszyłam te kontenery, żeby Harper było <laughs> stać na to. Ten fabrykator. Spróbujmy jeszcze raz stworzyć biurko. No i no, doszłam do wniosku, że to w sumie spoko opcja, żeby mieć na start fabrykator, bo jakbyśmy mieli się fabrykatora dorobić, to już w ogóle by była jakaś tragedia. Dobra, wstawaj, spróbujmy zrobić to biurko. Fajnie, że jej też ta umiejętność rośnie, więc to też jest zawsze spoko opcja. Czy ty naprawdę nie zrobiłaś tego biurka? Dobra, spróbujmy po raz ostatni nurkować po okazję i zabrać naszego zwierzaka do weterynarza. W sumie to będzie koniec tego odcinka. Okej. No właśnie. Przysmak na postaranie. One są tańsze niż to leczenie, więc chyba się opłaca. Tak myślę. Dlaczego siedzisz tutaj i ci nie schodzi ta potrzeba? Dobra, i myślę, że to będzie koniec odcinka w takim razie. Wydaje mi się, że był bardziej spójny niż poprzedni. Nie idziesz do szkoły. Aaaa! Pepper! No, ale wydaje mi się, że był bardziej... Idź spać. Harper. Był bardziej spójny niż poprzedni. Wydaje mi się, że nie wiem, czy zrobiliśmy dużo więcej rzeczy. Na pewno nie znaleźliśmy takiego cuda, jaki znaleźliśmy wcześniej. No ale generalnie nie było tak źle. Zarabiamy trochę. To jest dla mnie najważniejsze, bo chciałabym w przyszłości mimo wszystko Harper stąd przeprowadzić. Mam pewien pomysł na... Jezu, czy ty śpisz na siedząco? Mam pewien pomysł właśnie, jak to rozwiązać. W sensie mam pomysł po prostu na fabułę. Wiem, co będę chciała zrobić, jak to się stanie i tak dalej, no ale żeby faktycznie do tego doszło, to potrzebujemy trochę więcej pieniędzy. Więc liczę, że uda się właśnie na życiu śmietnikowym jeszcze <laughs> trochę zgromadzić. Także dziękuję za uwagę i elo.